Hello there.
General Kenobi.
Awe, z tej strony Spaw. Witajcie w kolejnym odcinku z serii Budujemy Droida, budujemy Artu. Dzisiaj przybywam do Was w koszulce ciemnej strony, czyli Imperator i Vader jest razem z nami. I oczywiście Tosia. Dzień dobry, kotku. No. <clears throat> Bez zbędnego przedłużania otwórzmy kolejną paczuszkę, jak zawsze drobną, małą, i zobaczmy, co się w niej skrywa. W paczuszce skrywa się kotek. Tosiu, mogłabyś wyjść z kadru, proszę. Zaraz dostaniesz pudełko. Proszę. Tosia nie chce wyjść z kadru, więc pogryzie mi pudełko. Chodź tutaj. <laughs> To będą długie nagrywanie. Tosia, Tosia zeszła z kadru. Tosia wyszła z kadru, więc teraz losowo po kolei zobaczmy, co jest w paczce. Numer osiemdziesiąt sześć. Tak wygląda. I kolejne elementy do korpusu. Dzień dobry. Przepraszam, panie Puszku. Puszek też jest z nami. Kolejny zeszyt. osiemdziesiąt cztery. Kolejne jakieś elementy. Coś będziemy nowego składać. Jakieś nowe puzzle. Kolejny zeszyt. osiemdziesiąt pięć. I mamy kolejny fragment korpusu. Czyli będziemy składać korpus, jak już powiedziałem przed chwilą. I ostatni zeszyt na dzisiaj. Zeszyt osiemdziesiąt trzy. Kolejna porcja płytek i kota. I łuk pierścień zapewne do szkieletu. Chodź, mój kotku, chodź, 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 chodź. Tu oczywiście rachunek. Dobrze.
Mamy kotka w pudełku, który będzie nam zerkał co jakiś czas. Tak się prezentuje dzisiejsza przesyłka, dzisiejsze puzzle. Zrobimy szybkie cięcie, ja to otworzę i zaraz Wam przedstawię konkretnie, co jest w którym zeszycie. I witajcie po szybkim cięciu. Tak się prezentuje, tak się prezentuje dzisiejszy zestaw puzli. I po kolei od pierwszego zeszytu dzisiaj. Zeszyt numer osiemdziesiąt trzy zawiera ostatnie, ostatni element pierścienia, czyli dzisiaj kończymy szkielet i to są czujniki obrotu głowy, więc nawet głowa się będzie obracała na czujniki. I będziemy to mogli później przetestować tymi wszystkimi płytkami i tak dalej, czy to się faktycznie obraca. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A w samym zeszycie mamy pojedynek na miecze świetlne, część druga, czyli Obi-Wan, Qui-Gon Jinn walczy z Darthem Maulem. Głównie wokół tego się artykuł kręci. Dalej mamy wyzwania przy tworzeniu sieci pięć G. Ta cała kontrowersyjna nowa sieć. I elementy szkieletu korpusu i czujniki. Czyli to, co Wam przedstawiłem. Będziemy w tym zeszycie kończyć. Kolejny zeszyt, zeszyt osiemdziesiąt cztery, to są chwytaki, które będziemy montować dzisiaj do korpusu, które też będą się otwierały, wysuwały, zwał jak zwał, plus inne jakieś pierdoły. A w samym zeszycie mamy tajniki Gwiezdnych Wojen, czyli nowe możliwości. Zapewne chodzi o wykorzystywanie techniki cyfrowej do Mrocznego Widma. Mhm. W katalogu droidów mamy szóstą część o R dwa D dwa. Jakby tego nadal było, nadal było mało. I tutaj też mamy fragmenty z odcinków z Wojen Klonów. I tak, chwytaki droida montujemy. Więc będzie trochę zabawy. Kolejny zeszyt na dzisiaj, osiemdziesiąt pięć, czyli elementy wykończeniowe do korpusu i ostatni bodaj element korpusu. Plus oczywiście do tego całe mnóstwo śrubek. Jakby nam tego wciąż było mało. Idźcie tam na bok. A w samym zeszycie niech moc będzie z tobą, <clears throat> czyli o młodym Anakinie.
z epizodu pierwszego. Dzisiejszy odcinek sponsoruje epizod pierwszy Mroczne Widmo. Dziękuję. Jeżeli chodzi o katalog droidów, mamy R dwa D dwa część siódmą. No bo tak. Bo jak żeby inaczej. A B C Robotyki mamy artykuł o robotach NASA, o łazikach, o jakichś robotach i tak dalej. O sondach, nie sondach. Natomiast tutaj mamy panel i detale wykończeniowe korpusu. Więc będziemy kończyć korpus. Dobrze. I ostatni zeszyt na dzisiaj, zeszyt osiemdziesiąt sześć. Zawiera ostatnią chyba, zawiera ostatnią komorę plus złącze do interfejsów, czyli ten patyczek, czyli ten patyczek, dzięki któremu R dwa się podpina pod każdy komputer, w którym jest gniazdo. A w samym zeszycie mamy pracę nad kolejną częścią, czyli bodaj atak klonów. Część ósma o R dwa D dwa, jeżeli chodzi o katalog droidów. Tutaj mamy to, co się działo w trzeciej części, w Zemście Sithów. I tak, złącze komputerowe budujemy i komorę narzędziową w tym numerze. Także co, teraz zrobimy szybkie cięcie. Ja sobie te puzzle poukładam i widzimy się dosłownie za kilka sekund. I witajcie po szybkim cięciu. Trochę mi oczywiście zajęło poskładanie tego wszystkiego, tych, tych małych kawałeczków, bo moje duże palce mają z tym problem, z tymi małymi elemencikami tutaj. Ale tak jak widzicie na załączonym obrazku, tak się prezentuje efekt dzisiejszego składania puzli. Mamy, o, mamy cały szkielet. Tutaj będą się trzymały nogi. I, i on zapewne będzie tak jeździł, bo tu są te trzymadła i będzie sobie jeździł tak do przodu. To to jest jedno. Tutaj są te czujniki dwa do obrotu głowy. I to tyle, jeżeli chodzi o szkielet. Natomiast tu, tutaj są fajne rzeczy, bo zobaczcie. Mamy ramiona. <clears throat> Mamy ramiona wysuwane.
Mamy wtyczkę do interfejsu komputerowego i mamy te chwytaki. Tu jeden i tutaj drugi. Także tak się prezentuje i tutaj mamy jeden, jedną skrytkę, a tu mamy drugą skrytkę. Więc tak się prezentuje front naszego artu. Oczywiście standardowo jak to ja, nie zaopatrzyłem się w, w kropelkę, w klej. No, muszę to zrobić za chwilę, jak już dostanę kropelkę w swoje rączki. Natomiast z tyłu, w środku w zasadzie, prezentuje się to, prezentuje się to tak. Tutaj mamy te głośniki z ostatniego numeru i z ostatniego odcinka. Natomiast tutaj mamy silniczek, który będzie sterował tymi yy, ramionami. Pozwólcie, że ja sobie schowam, pochowam, zamykam te skrytki. Yy, I, I w zasadzie to tyle. Tak się to prezentuje. Spróbujmy go jeszcze złożyć. Co wy na to? Tylko ja sobie to przeproszę. To tu. To tu. Aha, kabelek. Kabelek, schowaj się. To będzie tak zapewne. To będzie tak zapewne. O, tu mamy. Tak będzie się prezentował. Nie będę tego robił na siłę. Tak się będzie prezentował korpus, brzuszek naszego artu. Tak będzie w środku. Tam będzie zapewne multum tego wszystkiego. Tak. I powiedzmy, weźmy sobie tą nogę. O. No. Tak. No nieważne. W każdym razie tak się będzie nasz artu prezentować. A i tu. Dobra, no jeszcze główkę założymy. O, proszę. Tak się będzie nasz artu prezentował. To będzie cały taki robocik. Kurde, fajnie wygląda. Głowa będzie mu się kręciła. Wszystko będzie tutaj automatyczne z poziomu komputer, y, komputera, tak. Z poziomu aplikacji, telefonu. Teraz powoli, żeby mi się te puzzle nie rozleciały. Dobra. Tutaj te kabelki też rozłożymy na razie. Tutaj plecki.
Tutaj to, tutaj noga. Także no powoli się zbliżamy do końca. Czyżby? Czy nadinterpretuję? A koniec jeszcze w cholerę daleko. Zobaczymy. W każdym razie na dzisiaj to byłby koniec dzisiejszego odcinka. Jeżeli się podobało, jeżeli podoba Ci się składany tutaj robocik, to zostaw koniecznie, koniecznie łapkę w górę. Zasubskrybuj, jeżeli tego jeszcze nie robisz, by nie przegapić kolejnych etapów budowy. Zostaw koniecznie komentarz, jeżeli masz jakieś ale. Konstruktywna krytyka zawsze mile widziana. I co? I widzimy się w następnym odcinku. Zapraszam również na inne filmiki na kanale. Czy to wywiady, czy to jakieś unboxy i tak dalej. I widzimy się w następnym odcinku. Tak więc dziękuję Wam serdecznie za poświęcony czas. Widzimy się już w następnym odcinku. I co? Niech moc będzie z Wami. Ave.